Mamy teraz część skrzyni przekładniowej, wał tak zwany pośredni. Wał jest tutaj do obliczeń przyjęto stałej średnicy, ale nie średnica jest tutaj najważniejsza, a reakcje podporowe. Dwie tarcze, mniejsza tarcza o średnicy D1, większa tarcza o średnicy D2. To może być część przekładni na przykład zębatej o zębach prostych, z tym, że tylko część obciążeń jest wzięta pod uwagę. Wzięte są pod uwagę tylko i wyłącznie siły obwodowe. Składowe promieniowe nie są wzięte pod uwagę jako uproszczenie. Tak? Spróbujemy na początek takie zagadnienie zrobić. Po lewej stronie mamy podporę. Te dwie kreski, tak to można ująć, oznaczają ogólny model łożyska, który odbiera przemieszczenia tylko i wyłącznie promieniowe. Więc ta podpora odbiera przemieszczenie promieniowe w kierunku pionowym, jak i w kierunku poziomym. Natomiast prawa podpora to jest ogólny schemat łożyska osiowo-promieniowego, który odbiera przemieszczenie w kierunku pionowym, w jednym, jak i w drugim kierunku pionowym oraz blokuje również możliwość przemieszczania się całego układu w kierunku poziomym. Spróbujemy dla tego układu wyznaczyć reakcje podporowe, spróbujemy te reakcje narysować i wyznaczyć. Zadeklarowane jest obciążenie w postaci siły obwodowej przyłożonej do lewej tarczy. Siła F jest znana. Oczywiście wymiary geometryczne, te długościowe i średnice tarcz owszem też są znane. Chcemy dowiedzieć się między innymi, jaka pojawia się siła obwodowa na tej dużej tarczy o średnicy D2 i oczywiście chcemy się dowiedzieć, ile wynoszą reakcje podporowe. Jeśli mamy w przestrzeni dwie siły równoległe, to te dwie siły równoległe nigdy nie zbiegną się do jednego punktu. W związku z tym nie możemy mówić o płaskim, przestrzennym zbieżnym układzie sił. Mamy zatem do czynienia z układem przestrzennym, ale z układem dowolnym. Dla przestrzennego dowolnego układu sił mamy 6 równań statyki. To są trzy równania, które już znamy doskonale. Suma rzutów wszystkich sił na oś X. Drugie równanie to suma rzutów wszystkich sił na oś Y, przepraszam, i też jest równa 0. Suma rzutów wszystkich sił na oś Z też jest równa 0. No i teraz trzy nowe równania, które zobaczymy po raz pierwszy. To są momenty siły dookoła osi.
Do złudzenia przypominają momenty siły względem punktu, a mówi się względem osi, dlatego że rozpatrywane jest zagadnienie w przestrzeni. Zatem czwartym równaniem jest suma momentów wszystkich sił względem osi x i to musi być równe 0 i dla pozostałych dwóch osi względem osi y oraz względem osi z też muszą być równe 0. 6 równań statycznych, zatem dla takiego układu możemy mieć 6 niewiadomych maksymalnie i te 6 niewiadomych na podstawie 6 równań statycznych, powiem tak, powinno dać się rozwiązać. Są takie przykłady, że nie zawsze te równania pozwalają rozwiązać to zagadnienie, ale o tym któregoś dnia też opowiemy. Dobrze, moi drodzy, czym się różni moment siły względem punktu od momentu siły względem osi? Jeśli przypomnimy sobie początek mechaniki, to moment siły względem punktu, to musimy rozważać sobie punkt, który leży na płaszczyźnie, tak? Jakiś punkt A. No i mamy siłę, która nie przechodzi przez ten punkt, siłę F, i tu mamy ramię, tak? To jest ta odległość R. To momentem siły F dookoła punktu A, tak? Nazywamy i potem notujemy w takiej postaci, to ten moment M równy jest iloczynowi tej siły i tego promienia. F razy R. I to jest moment siły dookoła punktu A. Natomiast jak rozpatrywać moment siły dookoła osi? No teraz, moi drodzy, nasz punkt A będzie się znajdował w przestrzeni i przez ten punkt przechodzi jakaś oś. Nazwiemy ją przynajmniej na początek osią X. I tutaj, moi drodzy, w przestrzeni będzie siła F, o, która jest tak zadeklarowana, tak, i odległość tej siły, tak, tu jest ta nasza siła F, a odległość tej siły dookoła osi jest R. Pod warunkiem, że tu jest kąt prosty i tutaj też jest kąt prosty, tak? Promień R jest prostopadły do osi, którą rozpatrujemy i jednocześnie siła też jest prostopadła do tej osi. Potem opowiemy sobie o innych aspektach, co się dzieje, kiedy ta siła nie jest tak do końca prostopadła do tej naszej osi. Teraz momentem siły dookoła osi będziemy nazywać taki moment, który narysowany będzie o tutaj w tym miejscu, tak? Oznaczony będzie o tak, jak tutaj na rysunku pokazaliśmy sobie. I ten moment dookoła osi jest dokładnie równy też iloczynowi F razy R, tak? F razy R. I gdybyśmy spojrzeli sobie tutaj na tę Na ten układ, tak, to dokładnie zobaczylibyśmy to, co tutaj jest u góry narysowane. Zaczęliśmy od momentu siły względem punktu, a będziemy kończyć tą część mechaniki na momencie siły względem osi i tę wiedzę wykorzystamy sobie do rozwiązania tego właśnie zadania. Uwolnimy układ od więzów, naniesiemy siły czynne, naniesiemy siły bierne i spróbujemy te siły bierne wyznaczyć na podstawie tych równań statyki. Moi drodzy, zadanie jest traktowane jako sztywne. Stosujemy zasadę zesztywnienia. Ta zasada zesztywnienia pozwala nam przejść z wymiarów geometrycznych typu średnica wału, grubość tarczy do wymiarów zerowych, czyli wprowadzamy sobie wał w postaci linii prostej. W tym miejscu będzie ta nasza tarcza. Tak? Ja narysuję na razie krzyże, które odpowiadają osią symetrii tych tarczy mniejszej oraz większej. Tak? I naniesiemy sobie od razu siły. Siłę czynną F, która znajduje się na promieniu małe d1 podzielone przez 2 oraz po drugiej stronie efektem działania tej siły czynnej jest reakcja, która oznaczona jest literką Q i ta reakcja znajduje się, tak jak popatrzymy sobie na ten szkic podstawowy, znajduje się na promieniu d2 podzielone przez 2. Narysowaliśmy sobie siłę Q jako reakcję i siłę czynną F, czyli siłę, która wymusza tutaj w tym układzie pojawienie się obciążeń. Jeśli łożyska zostaną nazwane A podpora jako ta lewa i B podpora prawa, to pamiętamy, że łożysko A odbiera tylko przemieszczenie promieniowe, pionowe i w poziomie, a B odbiera przemieszczenie pionowe, poziome i dodatkowo jeszcze wzdłuż osi naszego wału. To zgodnie z tymi odebranymi przemieszczeniami zanotujemy sobie po lewej stronie. Tu będziemy mieli podporę RAY. Może narysuję szybciutko układ współrzędnych, który będzie obowiązywał w kierunku osi pionowym. Będzie oś Y, wzdłuż osi wału będzie oś X, a tutaj w tym kierunku, tak prostopadłym, to będzie nasza oś Z. Mamy zatem w kierunku osi RAY reakcję składową reakcji RAY. W tę stronę narysujemy sobie składową RAX i podobnie zrobimy w miejscu, gdzie pojawia się łożysko, które odbiera wszystkie przemieszczenia w kierunku osi X, Y i Z. Tu będziemy mieli składową RBY.
W kierunku poziomym będzie składowa RBX oraz wzdłuż osi X będzie, przepraszam, tu jest kierunek Z, to RBZ, tak? I tutaj też poprawimy RAZ, powinno być narysowane, a tu jest RBX, oś X jest osią wzdłużną, tak? Wzdłuż osi naszego wału. <clears throat> No dobrze, przejdziemy sobie teraz do zanotowania równań statyki zgodnie z planem, który poczyniliśmy, tak? Mamy siły w przestrzeni, które są do siebie równoległe, nigdy się nie przetną, zatem mamy do czynienia z tak zwanym przestrzennym dowolnym układem sił. 6 równań statyki, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Mamy 6 niewiadomych, przynajmniej w teorii te 6 niewiadomych powinno udać się rozwiązać na podstawie tych 6 równań statycznych. Dobrze, sumy rzutów wszystkich sił na oś X. Co my tu widzimy? Równoległą do osi X jest tylko składowa RBX. Pozostałe reakcje przechodzą przez oś, tak? Lub są do niej prostopadłe, ale nie kładą się wzdłuż osi X. Tak? Są do niej prostopadłe. Zatem z pierwszego równania wynika, że składowa RBX jest równa 0. Drugie równanie to rzutujemy sobie wszystkie siły na kierunek Y. No i od lewej strony patrzymy, mamy tak RAY i ona jest pionowa, pokrywa się z kierunkiem osi Y, wrysujemy ją tutaj, RAY. Potem następną siłą równoległą do osi jest siła F i zorientowana jest przeciwnie, to tu ją wmalujemy z minusem. Siła Q jest też równoległa do osi, przeciwnie zorientowana, więc też ją tutaj wmalujemy z minusem, minus Q. Oraz mamy jeszcze RBY, które jest równoległe do osi Y, za to zorientowane z osią, z kierunkiem osi, zatem jest ta reakcja w tym równaniu dodatnia, RBY. Proszę zwrócić uwagę, że RBX przechodzi przez oś, tak? A RBZ jest do niej prostopadła, czyli nie rzutuje się na tę oś. Tylko siły równoległe rzutują się, to one wchodzą do tego równania, tak? Jak rzutują się na oś. No i teraz dorzucimy sobie jeszcze sumę rzutów wszystkich sił na trzeci kierunek, na kierunek Z, czyli na ten kierunek, tak? No i równoległe do osi są RAZ, no to wrysujemy tutaj RAZ i mamy jeszcze RBZ, bo F i Q, RBY i RBX są do tej osi prostopadłe. RBZ z plusem, tak?
I aby układ pozostawał w położeniu równowagi, to to musi być równe 0. Teraz będziemy sobie notować momenty sił względem osi i zaczniemy od osi X. Suma momentów wszystkich sił względem osi X. Proszę zwrócić uwagę, że RAX i RAZ, przepraszam, RAY i RAZ przechodzą przez oś. Odległości są zerowe, zatem momenty tych sił względem osi X, to jest ta oś wzdłużna, tak, wzdłuż naszej konstrukcji, jest równa 0. Teraz jak popatrzymy sobie na siłę F, tak? Na siłę F, to siła F dookoła osi kręci na tym ramieniu, a to jest promień tej pierwszej małej tarczy D1 przez 2. Teraz proszę zwrócić uwagę, że gdybyśmy stosowali regułę śruby prawoskrętnej i ustawili sobie tutaj ten moment, w którą stronę on kręci dookoła tej osi, to on wykonać chciałby taki ruch, tak, dookoła tej osi. W tę stronę chciałby kręcić. To jeśli chciałby w tę stronę kręcić, to gdybyśmy śrubę prawoskrętną umieścili w otworze i zaczęli kręcić z nią w prawą stronę, to śruba przemieszcza się zgodnie z kierunkiem osi X, zatem taki moment uznajemy za dodatni. Zatem w naszym równaniu siła F na ramieniu D1 przez 2 ma znak plus. Wnotujemy sobie F razy D1 podzielone przez 2. Dobrze, teraz po drugiej stronie mamy Q na ramieniu D2 przez 2, ale proszę zwrócić uwagę, dodatni kierunek to jest ten kierunek, który w tę stronę powoduje obrót śruby i przemieszczanie się zgodnie z osią, tak? Żeby śruba obracała się, tak jak tutaj w tym momencie, w tę stronę przeciwną, to śruba by się wkręcała w tę stronę i przemieszczałaby się przeciwnie do osi. Zatem moment jest ujemny. Dopiszemy sobie minus Q razy D2 podzielone przez 2. Wszystkie te reakcje w punkcie B przechodzą lub leżą na osi, zatem nie dają momentu. Aby układ pozostawał w położeniu równowagi, to to musi być równe 0. Teraz sobie dorzucimy drugie równanie względem osi Y. Tak? Moment wszystkich sił dookoła osi Y. No i teraz tak, RAY i RAZ albo leży na osi, albo przebija oś. F jest równoległe, nie daje momentu. Q jest równoległe do osi, nie daje momentu. RBZ kręci, tak? Którą stronę kręci? A no jak spojrzymy sobie, to kręci sobie w tę stronę. Jakby wkręcała śrubę, to będzie się ta śruba przemieszczała w dół, zatem znak momentu od siły RBZ na całej długości, czyli 4L, jest ujemny. To wmalujemy sobie minus RBZ na ramieniu 4L z minusem. RBY i RBX są równoległe albo prostopadłe, zatem nie dają momentu. Aby układ pozostawał w położeniu równowagi, to to musi być równe 0. No i ostatnie równanie, drodzy Państwo, to jest równanie momentów dookoła osi Z. Suma momentów wszystkich sił dookoła osi Z. No i co my tu mamy? Dookoła osi Z RAY i RAZ nie dają, bo przechodzą lub są równoległe do osi, ale świetnie się tutaj składa, bo siła F na tym ramieniu, tak? To jest ta odległość L pokazana u góry na rysunku. Proszę spojrzeć jeszcze tutaj. Dobrze jest, jak na początku przerysują sobie Państwo to zadanie do kartki. Wtedy to jest wszystko łatwiej widać później u siebie, jak się kawałek po kawałku dopisuje równanie. To odległość siły F od tej osi Z wynosi L, tak? O, tu jest ta odległość zadeklarowana. No i teraz jak popatrzymy sobie, to śruba prawoskrętna, gdyby się obracała zgodnie ze znakiem momentu F dookoła osi Z, to wkręcałaby się w tamtą stronę, tak jakbyśmy ją usiłowali wkręcić, zatem znak momentu jest ujemny. Wpiszemy sobie minus F razy L. W tę samą stronę siła Q na ramieniu 3L też dookoła tej osi Z obraca, tak? Zatem też piszemy ją jako minus Q razy i odległość jest L i 2L, czyli razem jest 3L. Patrzymy sobie na koniec tutaj na reakcję. Teraz tak, RBZ jest równoległe do osi Z, nie daje momentu. RBX przechodzi przez oś, nie daje momentu, ale RBY, proszę zwrócić uwagę, że kręci w cudzysłowie w stronę przeciwną na ramieniu 4L. Jeśli kręci w stronę przeciwną, to tu musimy dopisać plus RBY na ramieniu 4L. Nie ma więcej żadnego momentu, zatem aby układ pozostawał w położeniu równowagi, to to wszystko musi być równe 0. Dobrze. No i teraz tak, patrzę na pierwsze równanie, to tu mam RBX równe 0. No to zanotuję sobie RBX równe 0. Teraz patrzę na równanie piąte. Mam RBZ razy 4L równe jest 0. 4L jest różne od 0. Żeby iloczyn tych dwóch wielkości był równy 0, to RBZ musi być równe 0. Oczywiście ktoś może powiedzieć, to obie strony dzielę przez 4L. 0 przez 4L dalej jest 0, stąd nasze RBZ też jest równe 0. RBZ jest równe 0. To jest z tego piątego równania. I teraz jeśli wrzucimy sobie do równania trzeciego, proszę zobaczyć, RAZ plus RBZ są równe 0. Skoro RBZ jest równe 0, no to żeby to plus to było równe 0, to RAZ też musi być równe 0.
RAZ równe 0. Proszę zobaczyć, jak łatwiutko wyznaczyliśmy sobie trzy reakcje. Mamy jeszcze trzy reakcje do wyznaczenia. Patrzymy teraz na równanie numer 2. W równaniu numer 2 mamy dwie niewiadome. Póki co zostawimy. W równaniu numer 4 proszę zauważyć, że mamy teraz w tej chwili mamy jedno równanie z jedną niewiadomą. Tą niewiadomą jest Q. Spróbujemy ją wyznaczyć. Q razy D2 przez 2 przenosimy na drugą stronę. Po lewej stronie znaczy się zostaje Q razy D1 przez 2 i F razy D1 przez 2 i musi być równe całe to wyrażenie na drugą stronę, czyli zmieniamy znak, Q razy D2 przez 2. Jak teraz sobie przypomnimy nasze zadanie, to D1 równe jest L, a D2 równe jest 2L. To jak podstawimy sobie te zależności do naszego równania, to mamy tutaj 1 druga F razy L równe jest, a tu jak wstawimy za D2 2L, to 2L podzielone przez 2 jest po prostu L. Mamy zatem Q razy L. Jak obie strony podzielimy przez L, to okazuje się, że Q, jest równe 1 druga F. Q równe jest 1 druga F. I mamy czwartą niewiadomą wyznaczoną. Raz, dwa, trzy. I to jest czwarta niewiadoma, która została przez nas wyznaczona. Teraz, drodzy Państwo, patrzę na równanie numer 2, no to mamy dalej dwie niewiadome. Mieliśmy jeszcze chwilę temu 3, ale Q już jest znane. Zatem RAY i RBY jest nieznane, póki co nie możemy się do tego równania dobrać. Ale jak spojrzymy na równanie ostatnie, równanie momentów, to tu w tym równaniu mamy F, które jest siłą czynną, siłą bierną jest Q, ale już wiemy, ile Q wynosi w funkcji siły czynnej i mamy RBY, które jest do wyznaczenia. To spróbujemy to RBY sobie wyznaczyć. Zostawimy sobie to nasze RBY po lewej stronie, całe to wyrażenie, a pozostałe elementy przeniesiemy na stronę przeciwną. Zanotujemy sobie zatem RBY razy 4L równe jest. I zmieniamy znaki, na drugą stronę przenosimy. F razy L dodać 3Q razy L. Obie strony można podzielić przez L, zatem to L, to i to znika. Nasze RBY razy 4 jest równe F Dodać 3 razy Q. A Q równe jest 1 druga F. 3 razy 1 druga to jest 3 drugie, 3 drugie. 3 drugie i 2 drugie to jest 5 drugich. Razem suma tych dwóch jest 5 drugich F. A jak obie strony podzielimy przez 4, to tu czwórkę przenosi się do mianownika prawej strony. Mamy 5 drugich razy 1 czwarta, czyli 5 ósmych. To nasze RBY równe jest 5 ósmych F. I mamy piątą niewiadomą już wyznaczoną. Została nam jedna wielkość, jedna składowa reakcji została nam do wyznaczenia w tym naszym równaniu. Przypomnijmy, raz, dwa, trzy, tak? Tu jest czwarta, tu jest piąta, a mamy wszystkich sześć. Brakuje nam jeszcze rozwiązanego drugiego równania. Tu jest drugie równanie, proszę zauważyć. RBY już wiemy, ile wynosi, Q już wiemy, ile wynosi, F jest siłą czynną, czyli RAY da się policzyć. Zostawimy sobie RAY po lewej stronie, a pozostałe wielkości wyrzucimy na stronę drugą. Mamy zatem RAY równe F na drugą stronę zmienia znak na plus F, minus Q na drugą stronę na plus Q, tak? I plus RBY zmienia znak po drugiej stronie na minus RBY. RBY. No i po podstawieniu mamy F jest po prostu siłą czynną, zostaje po prostu F, tak? Dodać Q, przypomnę, było 1 druga F, czyli wpisujemy 1 druga F, a RBY równe jest 5 ósmych F, przed chwilą zostało wyznaczone. 5 ósmych F równe. No dobrze, teraz dodajemy sobie. Mamy wspólny mianownik, to jest 2, czyli mamy 2 drugie plus 1 druga, czyli 3 drugie razem, tak? Mamy 3 drugie F odjąć 5 ósmych F. Wspólny mianownik jest ósemka, to żeby tutaj dostać ósemkę, to musimy pomnożyć przez 4. I licznik też przez 4. 3 razy 4 równe jest 12 ósmych, odjąć 5 ósmych, tak? A F wyznaczymy sobie przed nawias. To w takim układzie mamy 12 ósmych minus 5 ósmych, czyli mamy 7 ósmych. Tyle wynosi reakcja RAY. 7 ósmych F. No i mamy szóstą niewiadomą wyznaczoną. Udało nam się w taki właśnie sposób wyznaczyć wszystkie 6 niewiadomych. Dziękuję bardzo i zapraszam do następnego zadanka.